Andrzej Baruła, dobry wieczór. Zapraszam na główne wydanie Panoramy Lubelskiej. Prezentacja strategii rozwoju Polski do dwa tysiące trzydziestego piątego roku. Ćwiczenia obronne Stacja dwadzieścia pięć. Nowa hala w Elizówce. Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz, minister funduszy i polityki regionalnej, przedstawiła w Lublinie wyniki konsultacji publicznych strategii rozwoju Polski do dwa tysiące trzydziestego piątego roku. Jednym z najważniejszych celów jest równomierny rozwój Polski, ale też szeroko pojęte bezpieczeństwo oraz rozwiązywanie problemów demograficznych. Michał Hetman.
Blisko dwa miesiące rozmów, sześć tysięcy uwag od gmin, województw i N G O sów. Kluczowe w strategii jest bezpieczeństwo, w tym to cyfrowe małych ojczyzn.
Kierunek jest znany i kierunek jest przez samorządowców pożądany. Potrzebują na to bardzo precyzyjnie przeznaczonych środków, także dla spółek samorządowych i my takie środki będziemy na to przeznaczać, taki fundusz preferencyjnych kredytów dla spółek samorządowych na cyberbezpieczeństwo.
Bezpieczeństwo ma być wzmocnione poprzez inwestycje w polski prywatny sektor zbrojeniowy oraz zabezpieczenie infrastruktury krytycznej, w tym elektrowni węglowych.
To jest i obrona jakby w sensie zabezpieczenia, czyli przed cyberatakami, przed zagrożeniami zewnętrznymi, tym tak zwanymi hybrydowymi, ale również inwestycje, bo to jest obrona. Czyli mówiąc krótko, zapewnienie dla regionu kluczowego ze względu na energetykę, bezpieczeństwa, powiedzmy sobie, tego potencjału.
Strategia zakłada również rozbudowę i odbudowę kolejowej infrastruktury.
W pierwszej połowie przyszłego roku konkretny projekt tej zintegrowanej sieci kolejowej w całości ma zostać opinii publicznej przedstawiony. I w, w tym biorą udział już samorządy, ale także w toku konsultacji do naszej strategii składały swoje uwagi dotyczące tego, które, które z tych połączeń powinny być odbudowywane albo modernizowane.
Twórcy strategii rozszerzają też listę miast kluczowych dla rozwoju policentrycznego. Jaki jest scenariusz dla Lublina?
Chcemy, żeby inwestycje, które spłyną do Lublina, spowodowały, żeby w przyszłości, w ciągu dziesięciu lat, Lublin dołączył do metropolii ponadregionalnych, z tych sześciu, żeby było trzynaście, równomiernie rozłożonych po całym kraju.
Wdrażanie strategii, którą rząd zajmie się na początku przyszłego roku, ma być sprawdzane przez stronę społeczną.
Co do zasady ta mądrość ogółu jest większa.
I następnie, jeżeli chcemy, żeby ta strategia była faktycznie wdrożona z powodzeniem, z sukcesem, to także musimy zaangażować czynnik społeczny, wszystkich ludzi do tego, żeby oni chcieli realizować tą strategię, żeby chcieli się w nią włączać.
Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz spotkała się też z przedstawicielami Społecznej Inicjatywy Mieszkaniowej. W regionie we współpracy z samorządami realizowanych jest blisko pięćdziesiąt inwestycji dla rodzin o średnich zarobkach, które nie mogą uzyskać kredytu hipotecznego.
To nie przygotowania do wojny i aktów dywersji, ale praktyczna lekcja reagowania kryzysowego. Na terenie gminy Wilkołaz odbyły się ćwiczenia obronne pod kryptonimem Stacja dwadzieścia pięć. Wojsko, strażacy i służby podległe samorządom uczestniczyły w symulacji wykolejenia się pociągu i ewakuacji rannych. Filip Karman.
Pierwsze zastępy pojawiły się po kilku minutach od komunikatu, który miały otrzymać wszystkie służby w województwie. Lokalizacja pozorowanego zdarzenia nie była przypadkowa.
Przez tą gminę przebiega kolej, ale także droga ekspresowa S dziewiętnaście, więc tutaj może odpukać, tak, zdarzyć się w każdej sytuacji sytuacja nadzwyczajna, kryzysowa.
W tym przypadku chodziło o wypadek komunikacyjny. Wykoleić w rejonie stacji Wilkołaz miał się pociąg osobowy. W sumie rannych zostało szesnaście osób. Kluczowe było najpierw zabezpieczenie, a potem ewakuowanie ofiar.
Pierwsze jest przeprowadzenie triażu, czyli segregacji poszkodowanych pod względem zagrożenia dla ich życia, zdrowia.
Jest, tylko mnie głowa boli, nic więcej.
Tak jak słychać, tylko głowa boli, nic więcej.
To są bardzo dobre ćwiczenia dla, dla strażaków, że wiemy, jak się zachować w pewnych sytuacjach, w takich większych skalach, nie? Że potrzebujemy wszystkiego i sprzętu dobrego przede wszystkim, nie? Że, ma, że to posiadamy przede wszystkim.
To dzięki sprzętowi, ale także kwalifikacjom i doświadczeniu służb udało się szybko wywieźć rannych z miejsca zdarzenia. W sumie interweniowało około stu osób.
Tak naprawdę to jest koordynacja wszelkiego rodzaju służb na terenie całego państwa, czyli począwszy od wojska, od policji, od straży pożarnych, od druhów ochotniczych straży pożarnych, poprzez służby medyczne i poprzez oczywiście pracowników Urzędu Gminy Wilkołaz.
W pomoc służbom włączyli się także krótkofalowcy. Proste komunikaty, które trafiają do właściwych jednostek, mogą skrócić czas akcji ratowniczej o kilkanaście procent.
Zrozumiałem.
Żeby to działało na jednej częstotliwości, bo często służby nie słyszą między sobą się, bo straż działa na innych częstotliwościach, policja działa na innych częstotliwościach i pogotowie też.
Tego typu ćwiczenia dla większości samorządów wciąż są ewenementem, ale będą odbywać się częściej.
Z nowej ustawy o obronie ludności i obronie cywilnej jak najbardziej ćwiczenia raz na pięć lat, a szkolenie co roku.
Wdrażana ustawa wymusza na samorządach nie tylko organizowanie ćwiczeń. Chodzi także o dofinansowanie samorządów, a także przeglądy i modernizację znajdujących się na ich terenach schronów i miejsc ukrycia. Filip Karman, Panorama Lubelska.
Policja wyjaśnia okoliczności tragicznego wypadku, do którego doszło wczoraj w Turce. Ze wstępnych ustaleń wynika, że kierowca busa, włączając się do ruchu, przejechał po trzydziestosiedmiolatku. Mężczyzny nie udało się uratować.
Dołączał się do drogi wojewódzkiej numer osiemdziesiąt dwa, było to w Turce po godzinie piętnastej trzydzieści. No i najprawdopodobniej przejechał po mężczyźnie. Ustalamy teraz, czy ten przejechany mężczyzna, trzydziestosiedmiolatek, który nie żyje, dostał się pod koła bezpośrednio przed ten pojazd, czy został potrącony, czy też wcześniej leżał już w tym miejscu, a kierujący go nie zauważył. Faktem jest, że kierujący Volkswagenem, który przejechał po tym mężczyźnie, nie zatrzymał się, nie udzielił pomocy, został zatrzymany, gdy stał w korku.
sześćdziesięciopięciolatek w chwili zatrzymania był trzeźwy. O wypadku służby poinformował inny kierowca, który był świadkiem tego zdarzenia. Sprawą zajmuje się prokuratura. Rynek hurtowy Elizówka wzmacnia swój potencjał. Dziś oficjalnie otwarto nową halę magazynową, która oferuje boksy przystosowane do składowania produktów rolnych. Emil Paliwoda.
Hala M jeden, której budowa pochłonęła około siedemnaście i pół miliona złotych, to odpowiedź rynku hurtowego na rosnące potrzeby branży.
Okazuje się, że mamy dziewięćdziesiąt dziewięć procent najmu powierzchni, którą tu dysponujemy.
Na powierzchni prawie trzech tysięcy trzystu metrów kwadratowych rozmieszczono cztery identyczne boksy. Trzy z nich już znalazły najemców. Każdy umożliwia swobodny podjazd ciężarówkami.
Widlakiem załadować, rozładować ten towar, który tu będzie przybywał.
Skracamy łańcuchy dostaw, dajemy możliwość grupom producentów, tym, którzy sprzedają produkty, kolejne miejsce magazynowe i do handlu, które będzie służyć lubelskiemu rolnictwu. To jest ogromnie ważne.
Budowa przestrzeni magazynowych wzmacnia potencjał lubelskiego rolnictwa. Dotyczy to przede wszystkim eksportu.
Jabłka, to, to Polska jest producentem no, pokaźnym, bo trzy miliony ton. I istotna jest ta baza przechowalnicza, bo jako konsumenci w Polsce możemy około milion ton skonsumować. Dwa miliony musi być wyeksportowane i ważne, żeby to przechować i w dogodnym ter- terminie, w dogodnych warunkach zbyć.
Rynek hurtowy Elizówka oferuje obecnie prawie pięć i pół hektara zadaszonych powierzchni. Resort rolnictwa planuje wykorzystać ten potencjał.
Mamy w zamiarze niebawem w ministerstwie wprowadzić pilotaż. Pilotaż, jeżeli chodzi o huby regionalne, o wzmacnianie potencjału rynku, o skup płodów rolnych od polskiego rolnika, tak aby rolnik mógł się zrzeszać, aby mógł wzmacniać potencjał i w tych hubach będzie możliwość również badania eksperty dotyczące produktu rolnego.
Otwarciu hali towarzyszyła uroczystość wyróżnienia najlepszych rolników w konkursie Dziennika Wschodniego.
Takie gale mają pokazać tych, tych naszych liderów, bo rolników mamy wspaniałych, no ale taki ranking też ma pokazać nie tylko Zasługi w branży rolnictwa, ale też i problem ten, który, który jest, tych rolników wyeksponować.
Po raz siódmy przyznano wyróżnienia dla najlepszego rolnika, hodowcy i koła gospodyń wiejskich.
Teraz o bardzo ważnym problemie. W ubiegłym roku w Polsce ponad stu dwudziestu nastolatków odebrało sobie życie. Liczba podjętych prób samobójczych jest znacznie większa. Skala problemu niepokoi, dlatego potrzebne są kompleksowe akcje profilaktyczne. W Lublinie trwa konferencja poświęcona zdrowiu psychicznemu dzieci i młodzieży. Jestem, widzę, reaguję.
Na początku podejmowałam takie próby znikania, na zasadzie co się stanie, jeśli dzisiaj mnie nie będzie, czy ktokolwiek w ogóle to zauważy.
Osiemnastoletnia Dominika z Lublina chciała odebrać sobie życie w pierwszej klasie liceum. W skali roku w Polsce próbę samobójczą podejmuje około dwóch tysięcy nastolatków.
Samotność, czasami wykluczenie, przemoc rówieśnicza, ale także przemoc ogólna również w domu czy w środowisku.
Na zdrowie psychiczne dzieci wpływa także świat cyfrowy i okres izolacji spowodowany pandemią. W konsekwencji wiele młodych osób cierpi na zaburzenia lękowe, depresję czy zespół nadpobudliwości. Nie zawsze pomoże szkolny psycholog.
To niestety wygląda tak samo jak w całej Polsce mniej więcej statystycznie, czyli, czyli e, potrzeba jest dużo większa niż, niż jest, jesteśmy w stanie ją zapewnić.
Trzeba zapewnić szerszą i kompleksową pomoc i to o niej rozmawiają w Lublinie eksperci z dyrektorami szkół. To grupa około sześciuset osób.
Chcemy też jak gdyby upowszechnić temat zdrowia psychicznego, nie bać się o tym mówić, mówić o tym otwarcie, zachęcać do dyskusji.
Jednym z rozwiązań jest zachęcenie dyrektorów szkół do kontaktu z organizacjami pozarządowymi, by wspólnie pracować z młodzieżą.
To są różne fundacje, które zajmują się pomocą, to są, to są psychologowie, którzy pracują z młodzieżą metodą, różnymi metodami.
Niektóre szkoły już zdecydowały się na taką współpracę z trzecim sektorem, a do lekcji z psychologiem nastolatków namawiać nie trzeba.
Uczniowie na warsztatach e, uczą się radzić sobie ze swoimi emocjami. Poznają też praktyczne e, nie tylko umiejętności, ale przede wszystkim dostają też dawkę wiedzy psychologicznej i to wtedy pomaga im ułożyć e, swoje e, zachowania.
Młodzież może też korzystać z telefonów zaufania. Jeden z nich działa w Centrum Interwencji Kryzysowej w Lublinie. Każdego dnia po pomoc dzwoni kilkanaście osób. Kilkuminutowa rozmowa nierzadko ratuje życie.
Jak przyspieszyć przepływ informacji między instytucjami zajmującymi się osobami z niepełnosprawnością? Jak być empatycznym i skutecznym w aktywizacji zawodowej tych osób? O tym w Świdniku rozmawiali przedstawiciele sektora społecznego.
Czułe miasto to pomysł dyrektorki chełmskiego MOPR-u. Chodzi o tworzenie atmosfery dialogu, otwartości i współpracy mieszkańców przy tworzeniu usług społecznych. To daje poczucie bycia u siebie.
Takimi kamieniami milowymi jest przekroczenie granic silosów, jeśli chodzi o polityki publiczne, bo ciągle jesteśmy lokowani instytucjonalnie, resortowo i silosowo i w silosach brakuje powietrza. Trzeba siebie zobaczyć nawzajem i uznać swoje kompetencje i także uznać fakt, że te kompetencje na siebie nachodzą.
Kompetencje na siebie nachodzą, a to skutkuje dublowaniem się instytucji w wykonywaniu tych samych czynności na rzecz osoby niepełnosprawnej.
Są osoby na przykład niepełnosprawne, mało komunikatywne, które potrzebują wsparcia technologii asystujących. Więc jeśli my w szkole poprowadzimy takie dziecko w tym kierunku, aby ono mogło wykorzystywać technologie asystujące, PFRON da na to środki finansowe, no to ta osoba pod względem komunikacyjnym jest zaopatrzona.
Wydajemy rokrocznie ponad sto milionów na kwestie związane z między innymi z aktywizacją zawodową, na coaching, na treningi personalne. To jest, to są pieniądze, które przekazujemy organizacjom i które takie szkolenia dla osób z niepełnosprawnością prowadzą.
Pod tym względem lubelskie jest w krajowej czołówce aktywizacji osób niepełnosprawnych. Wspólne bazy danych, ustawowe zwiększenie kompetencji pewnych ośrodków. To daje efekty.
Możemy właśnie wchodzić w społeczności lokalne, możemy politykę zdrowotną realizować, możemy e, e, nawet ekologię, sport, no bardzo, kulturę, bardzo szeroki wachlarz działań i to otwiera właśnie możliwości takiego elastycznego oddziaływania na politykę społeczną lokalną.
Według danych G U S w Polsce orzeczenie o niepełnosprawności posiada blisko cztery miliony osób.
To jest główne wydanie Panoramy Lubelskiej. Spójrzmy, co jeszcze w programie. Powstaje gigamakieta Lubelszczyzny. Szkolna drużyna z Zamościa najlepsza w Polsce. Na dwustu dwudziestu metrach kwadratowych udało się pokazać to, co najpiękniejsze w województwie lubelskim. Po blisko dwóch latach żmudnej pracy są pierwsze efekty projektu MicroCity kropka p l. Ale plany są dużo bardziej ambitne. Interaktywne makiety mają powstać w całej Polsce.
I tak fragment po fragmencie. Każde drzewo, budynek, auto, elementy architektury mają tu swoje miejsce. Autorzy projektu chcą jak najdokładniej odwzorować Lubelszczyznę. Mają tylko i aż dwieście dwadzieścia metrów kwadratowych.
Na pewno pojawi się Lublin, Stare Miasto, Arena Lublin, Motor Lublin, który zresztą teraz jest w przebudowie. Pojawi się stok narciarski Nartraj z Chrzanowa, pojawi się Nałęczów, Kazimierz, fragment Zamościa.
Azoty, Puławy, jeszcze ciekawych parę elementów.
Sebastian Rzepa jest autorem projektu. Modelarstwem pasjonuje się od zaledwie czterech lat. Stworzył autorski program do tworzenia elementów makiety. Gdy pomysł zaczął nabierać rozmachu, zespół z Lubartowa przeprowadził się do jednej z hal lubelskich zakładów tytoniowych. Drukarki trzy D pracują tutaj bez przerwy.
Większość elementów tworzymy, modelujemy sami, potem drukujemy to, malujemy i doprowadzamy do stanu takiego, żeby to ładnie wyglądało i w miarę jak najbardziej realistycznie. Natomiast wszystkie tory, tabor, elementy takie elektroniczne kupujemy.
Elektryczne Pendolino będzie miało się gdzie rozpędzić, choć makieta wykonana jest w skali jeden do osiemdziesięciu siedmiu. Długość samych torów pod składy kolejowe to w tej hali półtora kilometra.
Sebastian siada, pół godziny, godzina, zależnie od projektu i lecimy z drukarkami. Chodzą non-stop. Jeden druk się kończy, czyszczę, zaczynam od początku i wszystko leci. Jeden za drugim, jedno drzewko za drugim, że tak powiem, krzaczek za krzaczkiem, także, także drukarki chodzą non-stop.
Bez żmudnej pracy ludzkich rąk nie udałoby się stworzyć muralu, który wizualnie dopełnia projekt.
Pomyśleliśmy z Sebastianem, że zamiast fototapety stworzymy coś bardziej odpowiedniego pod kątem właśnie makiety, coś y, ludzkimi rękami po prostu, artystycznymi. I tak jak makieta jest właśnie stworzona za pomocą tutaj rąk kolegów, przyjaciół, tak mural też ja stworzyłam od początku do końca na tej ścianie za pomocą pędzli, farb i mojego talentu, wiedzy, doświadczenia.
Za nami oficjalna inauguracja projektu Microcity, który jest czaso- i kosztochłonny. To bagatela pięćdziesiąt milionów złotych. Ułożenie jednego metra kwadratowego makiety to piętnaście tysięcy złotych.
Na jednym piętrze mamy tutaj blisko dwa tysiące metrów kwadratowych. Docelowo e, makieta ma zająć trzy piętra, więc praktycznie cały budynek, e, w którym się znajdujemy.
Budowniczy mają wsparcie finansowe partnerów. Pracom z entuzjazmem przygląda się także lubelski ratusz.
To jakby sygnał do tego, że wszystkich nas tak naprawdę ten projekt od początku pasjonuje i wszyscy czekaliśmy na ten efekt końcowy, który oczywiście rozłożony na etapy, ale już dzisiaj widzimy, jak fantastyczny jest i jak dużo różnych dziedzin tak naprawdę łączy, bo z jednej strony i perełka turystyczna, jak na to patrzymy, ale z drugiej strony dla nas to też szalenie ważne pod kątem Europejskiej Stolicy Kultury.
Planowano otwarcie pierwszej z szesnastu części makiety na przełomie stycznia i lutego przyszłego roku. Aleksander Brudziński, Panorama Lubelska.
A już ósmego grudnia w Lubelskim Centrum Kultury rozpocznie się czwarta edycja Bliskiego Wschodu, festiwalu teatralnego, w tym roku poświęconego białoruskiej grupie Wolni Kupałowcy. To artystyczny kolektyw, który opuścił swój kraj po protestach w dwa tysiące dwudziestym roku.
Wolni Kupałowcy to zespół z Białoruskiego Teatru Narodowego imienia Janka Kupały z Mińska. Kiedy wystąpili przeciwko reżimowi Łukaszenki, stracili pracę i szansę na życie w rodzinnym kraju. Wyemigrowali między innymi do Polski.
Wiele z nich odnosi się do politycznych tematów, do reżimu, do ludzi, którzy znajdują się w więzieniach w Białorusi, ale już po pięciu latach już ich najnowsze premiery, takie jak Walizka, zaczynają poruszać tematy bardziej uniwersalne.
Artyści otwarcie mówią o konsekwencjach autorytaryzmów i totalitaryzmów. Ich obecność na Bliskim Wschodzie ma być wyrazem solidarności z marzącymi o wolności Białorusinami i szansą dla polskiego odbiorcy na obcowanie ze sztuką sąsiadów.
To dzięki nim usłyszeliśmy w Polsce dziady po białorusku. I to od nich cały czas uczymy się tej lekcji, że ta niezależna, tłamszona kultura białoruska jest par excellence kulturą europejską, jest kulturą ze środka Europy, z żadnych rubieży i prowincji.
Białorusini są drugą najliczniejszą mniejszością narodową mieszkającą w Lublinie. Organizatorzy zaplanowali nie tylko spektakle, ale i wykłady, prelekcje naukowe oraz laboratoria teatralne.
Na którym próbowane są nowe pomysły, ale też laboratorium, w trakcie którego wykluwają się nowe grupy i rzeczywiście odbywa się taka prawdziwa integracja, która ma swoje pokłosie później w jakichś realizacjach teatralnych.
Bliski Wschód odbędzie się w dniach ósmego czternastego grudnia. Wejściówki są bezpłatne. Szczegóły ich rezerwacji znaleźć można na stronie Centrum Kultury w Lublinie.
Drużyna piłkarska ze szkoły podstawowej numer dziewięć w Zamościu wygrała turniej z Orlika na stadion w kategorii U czternaście. Wielki finał odbył się na P G E Narodowym w Warszawie.
Nagrodą dla zwycięzców ogólnopolskiego turnieju z Orlika na stadion jest tygodniowy obóz szkoleniowy w Akademii Piłkarskiej F C Barcelony. Dla młodych sportowców to ogromne przeżycie.
Duma mnie rozpiera, że jadę do Barcelony, bo w jeden rok dwa marzenia spełniłem swoje. Wyjazd do Barcelony i zagranie na Narodowym.
Ten wyjazd jest dla mnie po prostu no szczęściem po prostu i nagrodą za to walkę, którą moi koledzy, no i ja próbowałem też obronić dużo, mm, oczywiście setek dla innych zawodników.
Droga do sukcesu nie była łatwa. Miała trzy etapy: miejski, regionalny i wojewódzki. Zwieńczeniem był udział w finale.
Te wszystkie etapy
Scementowały troszeczkę drużyny, stworzyły taką drużynę ze szkolnej drużyny, drużynę bardziej profesjonalną. Z każdym meczem było, było coraz lepiej, coraz, coraz, coraz lepiej nam to wychodziło. Kolejne kroczki, małe kroczki, kolejne robiliśmy do tego, żeby awansować coraz dalej, coraz dalej. No i jak widzimy, doprowadziło nas to aż na Stadion Narodowy.
A jak zawodnicy oceniają sobotnie zmagania na P G E Narodowym w Warszawie?
Najtrudniejszym meczem moim zdaniem był mecz półfinałowy, czyli z drużyną ze Szczecina, gdzie tam wygraliśmy cztery dwa, ale pokazaliśmy charakter i moim zdaniem to był najlepszy mecz całej drużyny i wszystkich chłopaków, którzy grali. Więc udało się to, co się udało i lecimy do Barcelony.
O tytuł najlepszych w kategoriach wiekowych U trzynaście, U czternaście i U piętnaście walczyły dwadzieścia cztery zespoły. Drużyna otrzymała gratulacje, dyplomy i upominki od prezydenta Zamościa, ale nie tylko.
Wręczyłem im dzisiaj czek na kwotę dziesięć tysięcy dla szkoły, dla ubrania, na sprzęt. Jest to może symboliczny taki gest i też chcemy pokazać, że doceniamy ich pracę.
Szkoła podstawowa numer dziewięć w Zamościu od dawna kształci uczniów w różnych specjalnościach sportowych. Mistrzostwo Polski w turnieju piłki nożnej z Orlika na stadion to jedno z największych osiągnięć.
Gratulujemy nie tylko chłopcom, ale także nauczycielom naszej szkoły, którzy potrafili stworzyć z tej grupy drużynę, potrafili ustalić właściwą taktykę na poszczególne mecze, a przecież te drużyny, z którymi musieli zmagać się w rozgrywkach ogólnopolskich już na P G Narodowym, to były drużyny złożone z chłopców, którzy trenują w różnych klubach w całej Polsce.
Być może sukces młodych sportowców ze szkoły podstawowej numer dziewięć zmotywuje inne szkoły do sięgania po medale, a zamojską drużynę czeka wspaniała przygoda. Będą trenowali pod okiem hiszpańskich szkoleniowców i zwiedzą obiekty sportowe Barcelony.
Gratulujemy młodym piłkarzom i jeszcze zaproszenie na gościa Panoramy o dwudziestej pierwszej piętnaście. Naszym gościem będzie profesor Walenty Baluk, dyrektor Centrum Europy Wschodniej U M C S. Polecam i zapraszam na nasz wieczorny serwis o dwudziestej pierwszej trzydzieści. Do zobaczenia.